Witamy Państwa bardzo serdecznie na Biesiadzie Strażackiej Gorące Lato. Pełczyska 2023. Z tego, co mi jest wiadomo, jest to już 27. edycja.
Witamy bardzo serdecznie europosła pana Czesława Siekierskiego, wójta gminy Złota pana Tadeusza Sułka, sekretarza gminy Złota i jednocześnie przewodniczącego Rady Powiatu pana Ireneusza Gołuszkę.
Witamy serdecznie.
Przewodniczącego Rady Gminy Złota pana Adama Wypycha, radnych gminy Złota, sołtysa wsi Pełczyska pana Ryszarda Górniaka, dyrektora Banku Spółdzielczego w Pińczowie pana Jakuba Madeja, sponsorów i ludzi, dzięki którym możemy uczestniczyć w tak wspaniałym wydarzeniu oraz wszystkich przybyłych na dzisiejszy festyn.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w Pełczyskach. Zaczęliśmy się bawić wczesną wiosną i kontynuujemy. Mieliśmy tyle imprez w ubiegłą niedzielę dla ludowizna, dla amatorów ludowej muzyki. Dzisiaj już odbyliśmy koncert muzyki klasycznej w Złotej i dalsza część oczywiście występy regionalnych zespołów śpiewaczych oraz zabawa taneczna w różnych rytmach, również w disco polo. A więc życzę miłej zabawy, pozdrawiam wszystkich serdecznie, bawmy się, pogoda dopisuje, jest wszystko jak trzeba. Dziękuję.
Podpisuję się w pełni pod tymi życzeniami pana wójta. Warto się spotykać, warto rozmawiać, być z sobą razem, bo czas szybko nam ucieka. I chyba w tym natłoku tego życia takiego za mało jesteśmy razem, a jednak We wspólnocie, kiedy razem rozmawiamy, dokonujemy pewnych ocen, zawsze jakoś to łatwiej.
A teraz czas na występy wokalno-muzyczne. Przed Państwem, przed nami wszystkimi wystąpi uczennica Zespołu Placówek Oświatowych w Złotej, Marysia Wojtal.
Do tej złotej klatki wydeptuję drogę do tych chwil. Palę wszystkie mosty, zaraz będę pukać do tych drzwi. Śniłam o Hollywood, mówili pyszny jest jak złoty miód. Śniłam o Hollywood, wierzyłam, że się zdarzyć musi cud.
Więc pokochałem, a usta twe wciąż czarowały mnie. I wszyscy razem. La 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 la.
Panie prezesie, czy jednogłośnie nagrody dla wszystkich za pierwsze miejsce? Proszę Państwa, brawa dla dzieciaków. Brawa, gromkie brawa, naprawdę, cieszymy się bardzo. Dzieci, słuchajcie, zapraszam Was z tymi pracami, ja nikomu nie zabieram tych prac. Tutaj z boku do pani Teresy, tam otrzymacie niespodziankę. Dla każdego jest, także nikomu nie braknie. Ja w międzyczasie zapowiem dwa kolejne konkursy. Był konkurs dla dzieci, były tańce, był śpiew, który dalej jeszcze będzie trwał. Będzie po występie pana Zygmunta konkurs dla pań. Cztery odważne panie, a nagroda jest taka. Naprawdę.
A po cukierku, dziewczynki?
Nie powiem jaką, prawda, ale coś fajnego jest.
Kto dostał nagrodę, to jeszcze po cukierku.
Także taki zrobiłem przebiegi.
O, super. Tak, chyba na najmłodszego, musimy coś dla najmłodszego wybrać.
Panie Zygmuncie, mistrzu, śpiewamy.
Najmłodszy, to może nie wiem, czy to dobry pomysł, ale może dobry pomysł.
A teraz, proszę Państwa, coś z rock'n'roll again.
Farby? Proszę bardzo.
Rock'n'rolla!
Mogą być farby.
Mamy tutaj policzone stronki. Jest 20 stronków. Na dole tutaj mamy woreczek. Do tego woreczka wkładamy wyłuskany tak bób. Następnie obierki, tak? Tutaj tą otulinę odkładamy na bok. Która z pań zakończy konkurencję, podnosi rękę do góry. Zgoda? My tutaj, panie prezesie, jest pan prezes, patrzymy, oceniamy. Uwaga, uwaga. Proszę państwa, jak zwykle po nagrody, czyli mamy pierwsze miejsce, drugie miejsce, trzecie miejsce i czwarte miejsce, czyli pani
Magda.
Pani Patrycja, Justyna i pani?
Iwona.
Pani Iwona. Proszę bardzo, brawa dla tych pań. Pięknie. Tak jak powiedziałem, woreczki z bobem można sobie zabrać do domu. Smacznego, a po nagrody udać się, proszę bardzo, tutaj za mną, dobrze? Ja pokieruję. Pierwsze miejsce, proszę bardzo. Drugie miejsce.
Ja drugie.
Drugie, tak? No to jest tak.
Fajne.
I pani. Proszę bardzo.
Dziękujemy.
Gratuluję.
Dziękujemy.
Choć ten jeden raz mógłby stanąć czas, tylko z tobą dzisiaj tańczyć chcę. W głowie lekki szum, migający tłum. Dzisiaj nastrój disco porwał cię. Tańcz, tańcz, królowo dyskoteki. Tańcz, tańcz, chcę z tobą tańczyć wieki. Tańcz, tańcz, tańcz do białego dnia. Tańcz, tańcz, bo dla nas gra muzyka. Tańcz, tańcz, niech innych egzotyka. Tańcz, tańcz, tańcz do białego dnia.